Gdy już odbierzesz maila z linkiem aktywacyjnym i klikniesz w niego, to będziesz już miał uruchomione u nas konto. Teraz należy się zalogować na Twoje dane, które podałeś, czyli na Twój e-mail. OK. I teraz po zalogowaniu z prawej strony należy wybrać dodaj abonament, wybrać, tutaj mamy cały opis systemu i wybrać sobie produkt. Na przykład niech to będą oleje. No i wysłać sobie dane do wysyłki ustawić. I w tym momencie założyłem konto w strukturze. Konto w strukturze mam teraz założone. Klikam na MLM wyniki poleceni i pojawia mi się konto pierwsze w strukturze. Wyświetlam sobie tutaj dla tego konta teraz sobie wyświetlam drzewko. No oczywiście jestem jeden, nie mam nikogo pod sobą. W każdym razie właśnie w ten sposób, czyli klikamy po prawej stronie dodaj abonament i należy sobie wybrać dodaj abonament. W tym momencie zakładamy konto na 14 dni. Na 14 dni darmowych dostajesz konto. W tym czasie możesz już polecać. To jest napisane dokładnie. Masz możliwość zarobienia w marketingu sieciowym od rejestracji konta abonamentowego w strukturze. Masz 14 dni na jego opłacenie. Te 14 dni już możesz wykorzystać do tego, aby zacząć budować swoje struktury. Jak ją budować? Polecając nasz system swoim linkiem partnerskim. Ja Ci teraz pokażę jeszcze, gdzie masz ten numer ID. OK. Tutaj masz swój numer ID i tu jest Twój podstawowy link do polecania naszego systemu. Czyli klikamy ten link, prawym przyciskiem dajemy kopiuj i tym prostym linkiem możemy już polecać system. Ja się w tym momencie wyloguję i wejdę z tego właśnie linku. Popatrz. No i sobie tutaj jest prezentacja planu. Przechodzę na dół, tak. Klikam rejestruję się. I tutaj mam rejestruję się z polecenia partnera numer 581, tak? Prosta sprawa. W tym momencie, jeśli się jakaś osoba zarejestruje i też założy konto w strukturze, to pojawi się w Twoim downline.